Środowy wieczór miał być zwykłym dniem pracy za kierownicą. Okazało się jednak, że obfitował w kilka niespodzianek. Proszę opowiedzieć, co zdarzyło się tego wieczora.
Pierwszą sytuację, którą miałem, była to sytuacja około godziny dwudziestej trzeciej, kiedy na radiu usłyszałem, że jest poszukiwany starszy mężczyzna. Akurat tak się złożyło, że pięć minut wcześniej skończyłem kurs na linii sto czterdzieści siedem i wyszedł ode mnie taki pan, który chciał dotrzeć na Pogórze Dolne, niestety ze mną dojechał tylko do Dworca Głównego. Wiem, że na Pogórze Dolne jechał, ponieważ zadałem mu, przyszedł do mnie, zadał pytanie, jak wrócić do domu, więc zadałem pytanie, skąd jest i dostałem taką wiadomość, że jest z Pogórza Dolnego i tam chce się udać, więc odesłałem go z powrotem na przystanek, z którego będzie jechał autobus w jego kierunku. Pięć minut po tym, jak wyszedł, było na radiu komunikat, że jest poszukiwana osoba, która odpowiadała temu rysopisowi, więc skontaktowałem się z Zarządem Komunikacji Miejskiej, z dyspozytorem i podałem, że na tym przystanku powinna być taka osoba, która odpowiada rysopisowi. Oczywiście nigdy kierowca nie wie, czy to jest ta osoba, no ale wysłaliśmy tam policję, no i okazało się, że po dziesięciu minutach dostałem wiadomość, że to był strzał w dziesiątkę.
Ale to był dopiero pierwszy przypadek tego wieczora, a co później?
Tak, tego wieczora na radiu były jeszcze dwa inne, dwie inne informacje o zgłoszeniu. Poszukiwano dwóch chłopców, bo w wstępie chyba czterech godzin były dwa zgłoszenia. No, tak się akurat w, tak się akurat złożyło, że o godzinie bodajże trzeciej na ulicy Morskiej Estakada wsiadło do mnie czterech młodocianych, tak? No i wśród nich było, był na pewno jeden z tych poszukiwanych. Jak się później okazało, w momencie kiedy policja przyjechała do pojazdu, weszła, podeszłem do nich, żeby skontrolować, ile to będzie trwało. Również drugi chłopiec był wśród tej czwórki. Policjanci zabrali dwóch chłopców plus jeszcze jednego nadterminowego, o którym chyba jeszcze rodzina nie zgłosiła poszukiwania. No i wszystko szczęśliwie się zakończyło. Policjanci pojechali do domu, ja na na bazę i rozwieźli na pewno dzieciaków, a ja pojechałem dalej w trasę.
No, wykazał się pan bardzo dużą czujnością, ale też taką wrażliwością. Proszę powiedzieć, czy często zdarzają się takie sytuacje?
Hmm, poszukiwania osób zaginionych na radiu moim zdaniem są dosyć częste, tak? To na pewno nie jest jakiś tam ewenement na skalę miesiąca, to jest kilka, kilkanaście zgłoszeń. Na pewno dużo dzieciaków ucieka w okresie wakacyjnym. Wtedy takich zgłoszeń jest większe, tak? Ale osoby starsze na to nie ma reguły. Problem jest tego typu, że często te osoby, opis tych osób jest dosyć lakoniczny, ponieważ rodzina w moim mniemaniu wchodzi, wraca do domu, a tej osoby nie ma. Nie wie, jak była ta ubrana, widzi, jaki płaszcz zniknął i tylko tyle, tak? Więc znalezienie takiej osoby jest dosyć ciężkie, ale takie sytuacje się zdarzają dosyć często. No i z tego, co się orientuję, bo przecież na radiu nieraz słyszymy, że Jakiś wóz jest wywoływany, miał pan rację, albo strzelił pan w dziesiątkę, czyli takie znaleziska bywają dosyć często. To nie jest nic e, bohaterskiego, kiedy od trzeciej w nocy widzi się dziesięciolatka na ulicy. Wręcz moim zdaniem bym mógł w drugą stronę być traktowany, czyli jako nie wiadomo jaka osoba, gdybym nie zareagował. I trzeba podkreślić, że taka reakcja jest nie tylko z mojej strony, ale to się zdarza bardzo często. I to nie ta dokładnie, więc proszę nie traktować nas jako bohaterów, a jedynie po prostu może troszeczkę nie życzliwiej podejść, yy, chociaż i rozumiem, że każdy może mieć na przykład gorszy dzień, tak?
Również innym pana kolegom.
I tylko tyle.